Zapytaliśmy tarnowian, jak według nich powinna wyglądać sylwestrowa noc.
Z najlepszymi przyjaciółmi w gronie osób, które się bardzo lubi, kocha. No, trochę alkoholu na pewno.
Sylwester. Sylwester, no wiadomo, jeden z najważniejszych dni w roku. Przede wszystkim liczy się zabawa, zabawa ze znajomymi. Żeby świętować ten, ten czas, można wynająć na przykład jakieś mieszkanie, znaczy przepraszam, chciałem powiedzieć domek, można wyjechać w góry, można jechać nad morze, można jechać gdziekolwiek, ale można też zostać w domu.
Sylwestra się spędza na pewno z najbliższymi.
Być razem z tymi, którzy się dobrze czują i w perspektywie spojrzeć do tyłu i równocześnie do przodu z optymizmem.
Myślę, że z kolegami jak co roku. No.
Jak spędzić Sylwestra? No, bawić się i się kochać.
Przyjaciele, znajomi.
Każdy według swojego uznania. No. Jeden spędza w domu, dru- drugi na jakiejś prywatce, jeszcze na jakiejś publicznej zabawie.
Ogólnie spędzamy go razem.
No trzeba zgromadzić pewnie y, towarzystwo i gdzieś wyjść.
Y, alkoholu bardzo dużo.
Najważniejsze, żeby go razem spędzić.
Nie wiem, raczej zabawa, no, humor, towarzystwo.
No po prostu przywit- Sylwester to przywitanie nowego roku i no, świętowanie, że ten stary rok się zaczyna i możliwe, że ten nowy będzie o wiele lepszy od starego.
O, jest wiele sposobów, żeby fajnie spędzić Sylwestra. Można, można jechać w góry, można jechać w góry, świetnie spędzić czas na stoku, na snowboardzie, na nartach. Można iść do jakiejś restauracji. Także jest wiele sposobów.
A czego życzyć znajomym i rodzinie w nowym roku?
No przede wszystkim chciałbym życzyć im dużo, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, żeby ten rok był lepszy, który będzie pod każdym względem.
Mm, chyba następnego Sylwestra <laughs> wspólnego.
Wszystkiego najlepszego, żeby ten rok był lepszy niż ten, co był.
Aby się dobrze czuli w tym mieście, aby nie uciekali z tego miasta i spróbowali spojrzeć tak pomyślnie na rozwój miasta pod kątem również własnego rozwoju.
No to na pewno wszystkiego najlepszego w nowym roku, oby ten rok był lepszy od tego, co był.
Szczęśliwego nowego roku.
No to wszystkiego najlepszego im życzę.
Szczęścia, powodzenia wszystkim w nowym dwa tysiące piętnastym roku, spełnienia marzeń. Tego z tego serca życzę.
Ogólnie, żeby ten rok był o wiele lepszy od dwa tysiące czternastego.
Żeby nas doceniali i żeby no, też, yy, prawda, ciepło rodzinne nigdy nie zagasło.
Na pewno zdrowia, szczęścia, radości, spełnienia wszystkich marzeń. Tak, standardowe życzenia.
Spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń.
Dla rodziny wszystkiego najlepszego i dla wszystkich Tarnowian. Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności w nadchodzącym dwa tysiące piętnastym roku.
Tak, przede wszystkim zdrowia dla rodziny, e, dużo pieniędzy, żeby się powodziło, szczęścia dla znajomych tak samo.
A od redakcji Tarnowskiej T V naszym widzom życzymy do siego roku.